Konfederacja dąży do wypisania Polski z Unii Europejskiej. Tak czy nie?
Dążymy do wzmocnienia polskiej niepodległości.
Powinniśmy rozpocząć dyskusję o referendum w sprawie wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Tak czy nie?
Ta dyskusja już się toczy.
Czyli w zasadzie dwa razy nie. Pytam o to nie bez powodu, bo członkowie rządu e, mówią wprost, że gdy rząd zapewnia unijne miliardy, wy w Konfederacji dążycie do wypisania nas z Unii Europejskiej. To różni prawdziwą robotę od brunatnego wiecowego populizmu. Minister Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, liderka Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Myślę, że populizmem jest właśnie próba dzielenia polskiego społeczeństwa wokół um, wymyślonych P R-owo i socjologicznie linii sporu. W tej chwili realne problemy to jest wciąganie nas w coraz bardziej radykalną politykę klimatyczną, wciąganie nas w mechanizm wspólnego zadłużenia unijnego po to, żeby przekazywać pieniądze na Ukrainę. To jest wciągnięcie nas w pakt migracyjny. To są realne problemy, to jest wciąganie nas w Mercosur i w tej sprawie rząd albo nic nie robi, albo działa nieskutecznie. Natomiast oni chcą odciągnąć naszą uwagę od tego, co robią nieskutecznie i zaangażować naszą uwagę w spektakl oskarżeń i podziałów, które sztucznie kreują. Jeżeli polskie społeczeństwo, w tej chwili dwadzieścia pięć procent Polaków uważa, że nie powinniśmy być w Unii Europejskiej.
Tak, co czwarty dorosły Polak chce wyjścia z Unii Europejskiej.
Jeżeli, jeżeli to, to wzrosło pięć razy w ciągu siedmiu lat.
Nawet tak, pięciokrotnie wzrost.
Jeżeli będą dalej w tym tempie głupie pomysły i kosztowne pomysły niszczące gospodarkę, niszczące wolności obywatelskie nakładać na Polaków, no to to, co mówią, to czym straszą, się po prostu zrealizuje. Moim zdaniem największymi sojusznikami w tej chwili ruchów radykalnie eurosceptycznych zaczynają być eurokraci i tego typu politycy, bo oni w swojej pyszałkowatości, w swoim zapatrzeniu, w swoim po prostu takim ogłupieniu nie widzą, że to oni powodują zmianę nastrojów. Ja dwadzieścia lat swoje poglądy krytyczne wobec Unii Europejskiej artykułuję i przez z tych dwudziestu lat, przez większość czasu to nie powodowało jakiegoś skutku społecznego.
Ale czy ten sondaż, panie marszałku, to jest jasny sygnał?
Także przypisywanie nam jakieś wielkie, to jest dla mnie bardzo miłe, że oni przypisują nam wielką rolę, ale no, chcąc być wiernym prawdzie, muszę powiedzieć, że nastroje zmieniają się z powodu głupiej polityki i szkodliwej Unii Europejskiej i pyszałkowatości polityków, którzy to popierają, i głupoty i krótkowzroczności.
Czy ten sondaż to jest e, sygnał ostrzegawczy, że te nastroje się radykalnie